Pamiętajcie, że z kodem sport sześćset dostajecie freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie. Dzień dobry, witam stałych widzów kanału Nie Grasz, Nie Wygrasz, jak i tych nowych, którzy mam nadzieję po tym filmie klikną w subskrypcję i zostaną z nami na dłużej. Moi drodzy, jak pewnie dobrze wiecie, już w poniedziałek dwudziestego dziewiątego listopada dowiemy się, kto zdobędzie złotą piłkę za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja z tej okazji mam dla Was, a jakże, kolejną jedenastkę. Tym razem nie najgorszą, a najlepszą jedenastkę, składającą się z piłkarzy, którzy nigdy, ale to nigdy nie zdobyli złotej piłki. Kryterium doboru tych piłkarzy? Już Wam mówię. Słuchajcie, przede wszystkim skupiłem się na piłkarzach, którzy już zakończyli swoje wielkie, barwne kariery. A jeżeli nie, to są już na ostatnim etapie tych karier i zdobycie złotej piłki już im raczej nie grozi. Dlatego proszę, nie piszcie w komentarzach, dlaczego nie ma De Bruyne, dlaczego nie ma Kante, dlaczego nie ma Bruno Fernandesza, dlaczego nie ma, e, Jorginho, dlaczego nie ma Benzemy. Tak jak mówię, skupiłem się na piłkarzach, na legendach, które jak już nie skończyły karier, to już są na ostatnich takich, na ostatniej prostej i za chwilę zawieszą buty na kołku. Okej, kryteria już znacie, to jeszcze dwie sprawy. Słuchajcie, w komentarzach dajecie znać, czy wierzycie w to, że Robert Lewandowski zdobędzie złotą piłkę za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jak to robicie? Po prostu dajecie hashtag lewy. I ja wtedy zobaczę, ile osób jest za tym, wierzy w to, że będziemy mieli w końcu Polaka ze złotą piłką. Druga sprawa jest taka, moi drodzy, z tej okazji, z okazji gali rozdania nagrody, przyznania złotej piłki, BETFAN przygotował naprawdę fajne, ciekawe zakłady i one będą w ciągu tego filmu pojawiały się Wam na ekranie, dlatego warto sprawdzać. Oglądajcie, patrzcie nie tylko na tutaj screeny, na moją jedenastkę, ale także na te banery Betfana, które będą Wam się pojawiały. No dobra, to wszystko ode mnie, to myślę, że może mogę już kończyć ten wstęp i przechodzimy do jedenastki. Uwaga, uwaga, jedziemy z tym. Moja najlepsza jedenastka piłkarzy, którzy nigdy nie dostali złotej piłki, wystąpi przed Wami w ustawieniu trzy cztery trzy. Zaczynamy od bramki. A właśnie, poczekajcie. Bramkarze w tym plebiscycie to nie mają łatwego życia. Ostatnim i jedynym golkiperem, który zdobył złotą piłkę, był Lew Jaszyn. I to było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, czyli pięćdziesiąt osiem lat temu. Od tamtej pory świat piłki mocno się zmienił, ale nie na tyle, żeby jakiemuś bramkarzowi wręczyć złotą piłkę. Szkoda chłopaków. Wracając do mojej jedenastki, to w bramce postawiłem na Gianluigiego Buffona. Wielka legenda, dziesięciokrotny mistrz Włoch, triumfator na mundialu w dwa tysiące szóstym. A jakby tego było mało, to na stare lata Gigi machnął sobie mistrzostwo Francji do C V.
A co tam? To, czego na pewno mu brakuje, to Liga Mistrzów i właśnie Złota Piłka. W dwa tysiące szóstym roku był bardzo, ale to bardzo bliski zdobycia tego trofeum indywidualnego, ale ostatecznie zajął drugie miejsce za kolegą z reprezentacji Włoch i Juventusu, czyli Fabio Cannavaro. Obrońca ze złotą piłką, a za nim bramkarz. Co to były za czasy, co? Gdybym miał wskazać bramkarzy, których umieściłbym na ławce, to postawiłbym na dwie wielkie legendy, oczywiście. Ikera Casillasa oraz Olivera Kahna. Chociaż oni pewnie nie zgodziliby się na siedzenie na ławce. Obrona. Zaczynamy od lewej strony, a tutaj profesor. Człowiek, który zrewolucjonizował grę na tej pozycji. Facet o atomowym uderzeniu. Roberto Carlos. Podobnie jak Buffon, raz był bardzo bliski zdobycia złotej piłki za dwa tysiące drugi rok. Po tym jak z Brazylią zawojował mundial w Korei i Japonii, musiał jednak ustąpić przyjacielowi Ronaldo i zajął drugie miejsce. Dobry wynik, ale są wśród nas pewnie tacy, którzy daliby mu złotą piłkę za to huknięcie z wolnego w meczu z Francją. Kto na środku? Puyol, Pique, Ramos, Chiellini, Ferdinand? Nie. Postawiłem na tego, który przez całą karierę był oddany jednemu klubowi, Paolo Maldiniego. Ze swoim ukochanym Milanem zdobył tyle trofeów, że aż głowa może rozboleć. To jeden z tych długowiecznych, którzy pomimo upływających lat nie obniżali swojego poziomu. Niech świadczy o tym chociażby fakt, że Maldini dwa razy znalazł się na trzecim miejscu w plebiscycie Złotej Piłki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym i dwa tysiące trzecim roku. Wielka klasa zarówno na boisku, jak i poza nim. Linię defensywy zamykamy następnym po Carlosie Canarinho. Przed państwem szalony Dani Alves, najbardziej utytułowany piłkarz w historii. To chyba mówi samo za siebie. Grał w wielkich drużynach, w wielkich klubach, a całkiem niedawno wrócił do tej jednej, jedynej ukochanej Barcelony. Nigdy nie znalazł się nawet w najlepszej trójce złotej piłki, ale sam kiedyś powiedział, że tytuły indywidualne kręcą samolubnych ludzi, a on po prostu woli inspirować innych swoją grą. Taki właśnie jest Alves. Lewe skrzydło należy do tego, który twierdził, nadal twierdzi, że w dwa tysiące trzynastym roku ukradziono mu złotą piłkę. Franck Ribery. To było tak, jakbym został okradziony. To było niezrozumiałe. Wygrałem każde trofeum, nie mogłem zrobić więcej. To była jawna niesprawiedliwość.
Nawet po latach Ribery nie mógł się z tym pogodzić. Faktycznie, w tamtym czasie był na absolutnym szczycie. Najlepsza forma w karierze, trofea w kieszeni i to nie byle jakie, bo przecież Bayern sięgnął wtedy po potrójną koronę. To jednak nie wystarczyło do tego, żeby znaleźć się wyżej od Messiego i Cristiano Ronaldo. To był dla niego prawdziwy cios. W każdym razie nie płacz, Franck, u mnie jesteś w składzie. A teraz czas na dwóch czarodziejów środka pola, Xaviego i Iniestę. Gdyby nie Messi i Ronaldo, to pewnie obaj mieliby już przynajmniej po jednej złotej piłce. Xavi przez trzy lata z rzędu zajmował trzecie miejsce, od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast Iniesta był raz drugi w dwa tysiące dziesiątym roku, wtedy to przegrał właśnie z Messim i raz też był trzeci w dwa tysiące dwunastym roku. Oczywiście znalazł się wtedy za duetem Messi-Ronaldo. Dziś jeden próbuje podnieść Barcelonę z kolan, a drugi dogrywa karierę w dalekiej Japonii i pewnie po zakończeniu jej też zobaczymy go w strukturach giganta z Katalonii. Duet Xavi i Iniesta nie ma złotej piłki, ale może kiedyś spod ich skrzydeł wyjdzie przyszły zdobywca tego trofeum? Kto wie? Prawą stronę oddałem we władanie Davida Beckhama. Kiedyś, bardzo dawno temu, gdy nikt jeszcze nie słyszał o Cristiano Ronaldo i Leo Messim, kurde, to było nawet przed czasami Ronaldinho. Anglik był najpopularniejszym, najbardziej medialnym piłkarzem świata. On był takim Cristiano i Messim w jednym. Wszyscy żyli tym, co dzieje się u Becksa i jego bardzo znanej partnerki Wiktorii. Ale za tą medialnością oczywiście szły również umiejętności piłkarskie i osiągnięcia boiskowe. To on był jednym z głównych motorów napędowych wielkiego Manchesteru United lat dziewięćdziesiątych i przełomu wieków. Później był jednym z galaktycznych Pereza. Rozkręcał hype na piłkę nożną w Stanach. Grał w nadal jeszcze silnym Milanie i kończył w rodzącym się katarskim P S G. Huh, co za kariera. A złotej piłki nigdy nie dostał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku był drugi, bo lepszy okazał się Rivaldo, a w dwa tysiące pierwszym roku znalazł się tuż za podium. No to teraz przyszedł czas na wielki napad. I nie mam na myśli centymetrów. Snajperzy, którzy w swoich karierach nastrzelali masę bramek, ale złotej piłki nigdy nie udało im się zdobyć. Jako pierwszy wjeżdża idol naszego Roberta Lewandowskiego, Thierry Henry. Francuz przez lata dziurawił siatki w Premier League. Najbliżej sięgnięcia po najważniejsze indywidualne trofeum w świecie piłki był w dwa tysiące trzecim roku. Zdobył wtedy czterdzieści dwa gole, zaliczył dwadzieścia sześć asyst, do tego dołożył F A Cup z Arsenalem oraz Puchar Konfederacji z Francją. To jednak nie wystarczyło. Lepszy okazał się Paweł Nedved. Do dzisiaj pewnie niektórzy zastanawiają się, jak do tego doszło.
Obok Francuza szwedzki lew, Zlatan Ibrahimović. Jeden z tych nieśmiertelnych, czterdziestka na karku, a on nadal potrafi strzelać na poziomie Serie A. Sytuacja trochę podobna do Lewego. Wielka indywidualna kariera, ale z reprezentacją nigdy nie było mu dane osiągnąć naprawdę dużego sukcesu. Zlatan też nigdy nawet nie znalazł się na podium Złotej Piłki. Ale czy to spowodowało, że stracił swoją nieludzką pewność siebie? Nie tęsknię za złotą piłką. To złota piłka tęskni za mną. Wszyscy chcemy dostać trofeum, które mówi: jesteś najlepszy na świecie. W głębi duszy uważam jednak, że jestem tym najlepszym na świecie. Zdobycie tego trofeum byłoby czymś prestiżowym, ale przecież decydują o tym głosy głosujących. Widzicie? Zlatan nie płacze i grzecznie rozpycha się łokciami w mojej drużynie. Ostatnim napastnikiem jest Raul González, jeden z tych, którzy znajdują się w panteonie bóstw madryckich. Absolutna legenda Realu Madryt. Jak to się stało, że w dwa tysiące pierwszym roku Raul przegrał złotą piłkę z Michaelem Owenem? Cóż, może oddam głos Francesco Tottiemu. Posłuchajcie go. To jest skandal, że tak wielki piłkarz, jakim jest Raul, nigdy nie zdobył złotej piłki. Przecież on zdobywał bramki we wszystkich rozgrywkach i do tego wygrał wszystko. Jeśli ktoś strzela dwadzieścia, trzydzieści goli w sezonie, triumfuje w Lidze Mistrzów, zdobywa mistrzostwo kraju i jej nie dostaje, to dla mnie jest jasne, że to już wcześniej jest ustawione. Mocne słowa. Wolałem Tottiemu nie podpadać i Raula tutaj zmieściłem. Zasłużył chłopak. To teraz rzućcie okiem na cały ten skład. Nie było łatwo, ale się udało. I żebym tylko w przyszłości nie musiał uaktualniać tej jedenastki o Roberta Lewandowskiego. Oby nie. I to była moja najlepsza jedenastka piłkarzy, którzy nigdy, ale to nigdy nie zdobyli złotej piłki. Jeżeli uważacie, że odwaliłem całkiem niezłą robotę i coś mi się za to należy, może nie złota piłka bez przesady, no też, no gdzie, gdzie ja ze złotą piłką, powiedzmy sobie szczerze. Ale jeżeli uważacie, że możecie jakoś tą moją pracę nagrodzić, to słuchajcie, e, klikacie w tym momencie subskrypcję i zostajecie na dłużej z kanałem Nie Grasz, Nie Wygrasz. Ale pamiętajcie, że nie jesteśmy nie tylko na YouTubie, ale również mamy grupę na fejsie, gdzie można dołączyć, można rozmawiać o piłce, dyskutować o wszystkim. To znaczy o wszystkim tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej. No dobra, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, to znaczy właściwie ja wiem, że za chwilę znowu widzimy się na kanale Nie Grasz, Nie Wygrasz i powiem Wam, że będzie ciekawie. I to nie tylko mówię o swoich materiałach, ale o materiałach również od Footbreaka i Landriego. Uwaga, uwaga, do zobaczyska.